Drodzy przyjaciele, bracia i siostry, kolejny raz spotykamy się, ale tym razem chciałbym kontynuować to, co było tematem wielu moich wypowiedzi, kiedy spotykamy się w Kościele. Mówiliśmy na temat modlitwy i użyłem nawet sformułowania, że jeśli nie będziemy rozmodlonym Kościołem, to nie nadajemy się na wiele. Bo prawdą jest, że tylko rozmowa z naszym Panem, tylko z Nim łączność, którą utrzymywać będziemy na co dzień, daje gwarancję sukcesu. Wiem, że w tej chwili mogą przyjść wam takie myśli do głowy, no dobrze, dobrze się mówi, ale to tylko w Biblii znajdujemy opisy modlitwy z mocą. A my? My jesteśmy zbyt słabi. Nie mamy szans na to, aby mieć gwarancję, że każda zanoszona modlitwa jest wysłuchana w ten najlepszy sposób. Czy jednak na pewno? Zdecydowałem się troszkę poszukać w Piśmie Świętym tekstów, które mówią o tym, czym modlitwa z mocą jest naprawdę. I znalazłem cztery. Chciałbym z wami podzielić się nimi, bo są bardzo interesujące. Oto pierwszy z nich to słowa Pana Jezusa. Ewangelia Mateusza, dwudziesty pierwszy rozdział i dwudziesty drugi werset. I wszystko, o cokolwiek byście prosili w modlitwie z wiarą, otrzymacie. Zatem śmiem twierdzić, że nasza modlitwa, aby została wysłuchana i aby stała się modlitwą mocy, musi być modlitwą z wiarą. Modlitwą, której wszystko zależy od naszej wiary. Nie chcę przez to zasugerować, że jeśli byśmy tylko mieli chociaż odrobinę wiary jak ziarno gorczyczne, moglibyśmy góry przenosić. Tego sugerować nie trzeba, bo to są słowa Jezusa. A przecież jednak my mamy bardzo niewiele, nawet tego ziarna gorczycznego wiary nam często brakuje. Modlimy się, jakże często słyszę komentarze, no modlimy się, ale kto to wie, czy jest jakaś szansa. Tak podchodząc, nie mamy żadnych perspektyw wysłuchanej modlitwy. Ale pozwólcie, że powiem wam o drugim wersecie, który znalazłem. Ten pochodzi z Ewangelii Jana z piętnastego rozdziału i tam siódmy werset. Znana historia, gdzie Jezus mówi o krzewie winnym i o nas, jako gałęziach, latoroślach. Jeśli we mnie trwać będziecie i, swoje, i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. To, moi drodzy, kolejny warunek modlitwy z mocą. Jest to modlitwa tylko wtedy, kiedy trwamy w Chrystusie.
Wiemy wszyscy, co to znaczy trwać w Chrystusie. To znaczy być z Nim w łączności, przebywać z Nim stale, myśleć o Nim, mówić o Nim, tęsknić za Nim, śpiewać o Nim, marzyć o Nim. To jest to właśnie, co znaczy trwać w Chrystusie. I jeśli potrafimy tak trwać, wszystko staje się całkowicie inne. A modlitwa nabiera mocy. Ale to były dwa warunki. Pozwólcie na trzeci. Księga Dziejów Apostolskich, rozdział szesnasty i werset dwudziesty piąty. A około północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewem wielbili Boga, więźniowie zaś przysłuchiwali się im. To było dziwne zdarzenie. Mieli pełne podstawy, mam na myśli Pawła i Sylasa, pełne podstawy ku temu, by narzekać, by przeklinać, by być za niepo-, bardzo niezadowolonym z sytuacji, ale oni wielbili Pana pieśnią. I to zasugerowało mi kolejny warunek modlitwy z mocą. Chęć uwielbienia Boga. Zgodzicie się pewnie ze mną, że o ileż to częściej przychodzimy do Boga po to, aby z Nim załatwić nasze prośby, nasze sprawy, aby powiedzieć Mu o wielu sprawach. A przecież chodzi o coś znacznie więcej. O to, abyśmy modlili się z mocą. To znaczy w modlitwie znaleźli miejsce dla uwielbienia Boga za wszystko, dla oddania Mu chwały i czci. Bo tak a propos, po to właśnie zostaliśmy stworzeni. Na koniec ostatni warunek. W liście Jakuba w piątym rozdziale i wersecie osiemnastym czytamy o Eliaszu. Eliasz modlił się potem, jak pisze Jakub, i niebo spuściło deszcz, a ziemia wydała plon. Jak to jest? Czy to warunek? Tak, on łączy się z pierwszą rzeczą, o której mówiliśmy. Z wiarą, która przeistoczyła się w przekonanie i w działanie. Eliasz, kiedy się modlił, nie miał żadnej wątpliwości, że Pan go wysłucha, bo w jego sprawie się modlił. Spróbujmy, bo wtedy wszystko może naprawdę się zmienić, a modlitwa mocy, o której marzymy, może stać się udziałem każdego z nas. Dlaczego teraz nie poprosić Boga o to? Ukochany Panie, marzymy o tym, aby nasza łączność z Tobą była pełna mocy i aby to decydowało o każdym dni, dniu naszego sukcesu, o każdej chwili naszego zwycięstwa. W imieniu Jezusa wysłuchaj nas. Amen.